Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Liczby x jeden równe minus cztery i x dwa równe trzy są pierwiastkami wielomianu w od x równego x do trzeciej plus cztery x kwadrat minus dziewięć x minus trzydzieści sześć. Oblicz trzeci pierwiastek tego wielomianu. To jest klasyczne zadanie na grupowanie wielomianu, czyli proponuję zrobić taki zabieg. Zapiszmy to x do trzeciej plus cztery x kwadrat minus dziewięć x minus trzydzieści sześć i przyrównajmy go do zera. Co teraz zrobimy? Teraz pogrupujemy nasz wielomian. Czyli do dzieła. Z pierwszych dwóch elementów wyłączam sobie x kwadrat przed nawias. Czyli co mi zostanie w nawiasie? W nawiasie zostanie x plus cztery. Zamykam nawias. Z drugich dwóch elementów wyłączam sobie to, co stoi przy x, czyli minus dziewiątkę. Wtedy zostaje mi x plus cztery. O to właśnie chodzi, żebyśmy mieli dwa takie same nawiasy. Wtedy ten wspólny nawias możemy zapisać na początku, czyli jako x plus cztery, a w drugim nawiasie x kwadrat minus dziewięć równa się zero. I co teraz? No teraz x plus cztery przyrównujemy do zera i x kwadrat minus dziewięć przyrównujemy do zera. Czyli x plus cztery równa się zero, x równa się minus cztery, to jest jeden pierwiastek. A tutaj będziemy mieli, że x kwadrat minus dziewięć równa się zero, czyli x kwadrat równa się dziewiątce, czyli x równa się trzy lub x równa się minus trzy. Zobaczmy, że to są pozostałe dwa pierwiastki. No i oni się pytali o trzeci pierwiastek. Pierwszy z nich to był minus cztery, no jest tutaj, to jest x jeden. Drugi z nich to był trzy, czyli to jest x dwa, a trzeci to będzie minus trzy i właśnie to jest odpowiedź x trzy to się równa minus trzy, to jest nasza odpowiedź do zadania.